W czyich rękach jest własność do marki? Jakie podmioty mogą zastrzec znak? Czy firma, którą założyłeś, może korzystać z nazwy po Twoim odejściu? Dziś przedstawię Ci warunki bycia właścicielem znaku towarowego. Cześć, nazywam się Karolina Bohdanowicz i w Prawnej jestem ekspertem do spraw znaków towarowych. Każda rejestracja znaku towarowego ma dawać naszym klientom przede wszystkim poczucie spokoju. Twój spokój i bezpieczeństwo firmy jest zapewnione tylko w przypadku potwierdzenia własności do nazwy lub grafiki związanej z Twoją działalnością. Jak taką własność uzyskać, opowiadałam w tym filmie. Jeżeli nie wiesz, do czego służy znak towarowy, zapraszam Cię na kanał Prawnej, gdzie znajdziesz wszystkie potrzebne informacje. No ale do sedna. Kto może być właścicielem znaku towarowego? Według polskiego prawa właścicielem znaku towarowego może zostać każdy podmiot posiadający osobowość prawną. Oznacza to, że w Polsce swój znak może zarejestrować nie tylko firma, ale również spółki, stowarzyszenia, fundacje posiadające K R S. Jeśli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, Twój znak zostanie zarejestrowany na Ciebie jako osobę fizyczną. Co ciekawe, możesz zastrzec nawet słowny znak o treści Twojego imienia i nazwiska, co może być ważne w przyszłym kreowaniu marki osobistej. Więcej o tym, czym może być znak towarowy, dowiesz się tutaj. Istnieją też znaki rejestrowane na spółki cywilne oraz podmioty, które nie posiadają K R S-u. Wtedy należy sporządzić odpowiedni regulamin korzystania ze znaku, a każdy ze współuprawnionych do znaku musi zapłacić pierwszą opłatę urzędową. Jak wiesz z wcześniejszych filmów, jedną z korzyści posiadania zastrzeżonego znaku towarowego jest możliwość płatnego udostępniania go innym podmiotom. Licencjonowanie znaku służy do określenia warunków używania marki przez kogoś innego. Cenę za takie udostępnienie ustalasz sam, to Ty jesteś właścicielem swojego znaku. Na swoich warunkach decydujesz o sposobie, terminie, płatności czy okresie wypowiadania licencji. To częste rozwiązanie w sytuacji biznesów franczyzowych. Jest też druga możliwość wykorzystania takiej licencji. Jeśli konkurent bardzo chce używać Twojej nazwy, postaw go przed wyborem: płaci lub musi z niej zrezygnować. Co w sytuacji, kiedy jednoosobowa działalność prosperuje tak dobrze, że przekształca się w spółkę? Masz możliwość przeniesienia własności do znaku na inny podmiot. Taki proces trwa w naszym kraju około trzech czterech miesięcy i kosztuje siedemdziesiąt złotych. W przypadku Unii Europejskiej opłata urzędowa wynosi dwieście euro, a procedura trwa do kilku tygodni. Potwierdzenie własności to istotny argument za zastrzeżeniem znaku towarowego. Co w sytuacjach, kiedy napotykamy problemy? O sprzeciwach, naruszeniach i unieważnieniach opowiem Ci w kolejnym filmie. Zostaw subskrypcję i bądź na bieżąco. Pa!